Gdybym mógł sobie na taką Hondę pozwolić, to już dawno stałaby w moim garażu.
Siemanko, ja jestem Zwyczajny Facet i dzisiaj spełnię swoje marzenie, które miałem przez większość dorosłego życia. Tak dobrze się domyślacie. Jedziemy po nowy motocykl z salonu. Powiem Wam, że nie wiem, czy bardziej jestem podekscytowany, czy zdenerwowany w środku, ale o tym opowiemy sobie zaraz. W tym filmie pojedziemy sobie do salonu w Trójmieście, gdzie odbierzemy ten motocykl, ale z racji tego, że czas nas goni, to ja już muszę zacząć się ubierać. Swoją drogą dobrze, że przez całe dorosłe życie budowałem dobrą linię kredytową w banku, więc nie ma problemu z przyznaniem mi rat. Ale co tam, jolo, ruszamy w drogę. Zwykle safety first, więc musimy się ubrać, pomimo tego, że mamy ze 20 minut do salonu, ale wiecie, jak już zaliczyć glebę, to chociaż w ciuchach.
Partnerem kanału jest MotoZone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. Partnerem kanału jest Honda Pomirski w Gdańsku, autoryzowany dealer motocykli marki Honda w Trójmieście.
No i jesteśmy w drodze do salonu. Powiem Wam, że tak jak mówiłem, że nie wiem, czy w sumie się stresuję, czy jestem bardziej podekscytowany. Może to też wynika z tego, że jak człowiek idzie do salonu, kupuje motocykl, jutro odbiera, to ma te takie uczucie, te takie podjaranie. Ale ja na ten motocykl czekam ponad 3 miesiące. Tyle czasu trwało, aż trafiły one wszystkie do Polski, ponieważ już chyba wstępne negocjacje i rozmowy miały miejsce, jak dobrze pamiętam, w styczniu albo w lutym. Więc zobaczcie, ile czasu minęło od momentu zamówienia do momentu, kiedy one faktycznie dopłynęły do Polski. No ale cóż, jedziemy i widzimy się zaraz pod salonem. No i jesteśmy już pod salonem Hondy Pomirski w Gdańsku, który mieści się przy ulicy Lubczykowej 11. Serdecznie zapraszam, jeżeli chcecie wybrać swój nowy motocykl Honda, a ja już idę odbierać swój nowy motocykl. Podpiszę pewnie jakieś dokumenty, odbiorę kluczyki i pokażę Wam, jak wygląda już motocykl. Ze swojej strony chciałem jeszcze podziękować panu Jakubowi z Honda Pomirski, który uczestniczył w całej mojej korespondencji, odbierał pewnie dużo telefonów, kiedy miałem dużo pytań na temat tego motocykla. Bardzo profesjonalna obsługa, dziękuję jeszcze raz bardzo i zachęcam, jeżeli macie jakieś pytania co do motocykli, które tu się znajdują, to pan Jakub na pewno na nie odpowie. Dobra, to idę po motor.
No jak już widzieliście, dokumenty zostały podpisane, motocykl wyprowadziłem z salonu i tak on wygląda w całej okazałości. Powiem Wam, że teraz już czuję lekki stresik, zwłaszcza że są tu założone świeże opony, więc na pewno będę musiał jeździć ostrożnie. To co ciekawe, co usłyszałem od pana Jakuba, to to, że ten motocykl już jest po wstępnym dotarciu, czyli olej w silniku już został w fabryce zmieniony, aczkolwiek żeby jeszcze przez te pierwsze kilkaset kilometrów jeździć ostrożnie, żeby ten motocykl dobrze się ułożył. I tak miałem taki zamiar, jestem zdania, że nowa maszyna musi mieć okres dotarcia i na pewno na hamulce, na opony, na to jak wkręcać motocykl będę na obroty, będę uważał. A możecie się zapytać, skąd w ogóle pomysł na tego Horneta? No słuchajcie, ja z motocyklami mam styczność już ponad 25 lat. W zasadzie będąc już w podstawówce, jak dobrze pamiętam, robiłem jakąś kartę motorowerową i zaczynałem od Rometa, tego Ogara 201, przez Simpsona S51 Enduro. Potem, kiedy zrobiłem już prawo jazdy na motocykl, kupiłem sobie Kawasaki ER5, a następnie był przez ponad dekadę litrowy Fazer. I tak jak mówiłem często w filmach, Fazer był świetnym motocyklem, jeżeli jeździło się we dwójkę, jeżeli jeździło się dalej, albo jeżeli ktoś szukał wrażeń, ponieważ to był bardzo szybki i mocny motocykl. Ale ja w chwili obecnej, kiedy jeżdżę tylko po mieście, kiedy dojeżdżam do pracy, do sklepu, potrzebuję motocykla, który jest zwrotny, który jest lekki i którym mogę się pobawić troszkę większym zakresem obrotowym niż do 4000 obrotów. Ten Hornet, pomimo tego, że ma 91 koni, to jak najbardziej powinien dać mi tą możliwość zabawy tym motocyklem w mieście, dlatego też zdecydowałem się na niego. A też nie ma co ukrywać, jest to jedna z najtańszych takich wersji motocykli na rynku, więc stąd też padło na nią. No dobra, to chodźcie zobaczymy, jaki ma przebieg ten motocykl, żeby było widać. Tak jak mówiłem, pierwszy raz mam nowy motocykl, więc sam jestem w szoku. I zobaczmy sobie. Jak widać, czy widzicie tutaj total? Daj troszkę bliżej. 0 kilometrów. No, nówka funka pachnąca z salonu. No dobra, słuchajcie, to myślę, że możemy zrobić to razem. Odpalimy tą bestyjkę i zobaczymy, jak brzmi. Nie wiem, czy teraz mnie słychać, ale już na seryjnym wydechu brzmi to bardzo ładnie, a niebawem zobaczycie na kanale film, w którym będę ten wydech zmieniał. A więc bądźcie czujni, bo na pewno to się zmieni. No dobra, ja już nie będę przedłużał, ja teraz wsiadam na motocykl, jadę się przejechać i jadę do domu. Widzimy się, jak już zaparkuję w garażu, to jeszcze powiem Wam, jakie mam plany co do tego motocykla. A teraz macie tutaj kilka przebitek i widzimy się później.
No i już jestem w domu, już motocykl jest zaparkowany, jestem po tej pierwszej jeździe próbnej. Po pierwszych kilometrach zrobiłem dokładnie 18,2 km. Powiem Wam, jeżeli chcecie zobaczyć film z wrażeń, bo nagrałem całą tą jazdę, to zarówno zobaczycie film, sam film z dźwiękiem z jazdy, z wydechem, z tym jak to brzmi, jak również zobaczycie takie moje pierwsze wrażenia, już wkrótce powinny pojawić się na kanale. Oprócz tego oczywiście mam zaplanowany jakiś pierwszy film, który będzie taką typową prezentacją tego motocykla, gdzie pokażę Wam każdy aspekt tego motocykla, jak wygląda menu, jak wygląda on z bliska, w całej okazałości. Będzie na pewno jakaś recenzja tego motocykla, taka pierwsza z takiej jazdy, gdzie przejechany już będę miał trochę kilometrów, żebym mógł coś więcej powiedzieć na jego temat. Jak również już teraz zachęcam Was, żebyście dawali pytania w komentarzu, a w trzecim filmie postaram zrobić się takie małe Q&A, gdzie odpowiem na pytania nurtujące Was co do tego motocykla, jeżeli oczywiście będę wiedział, jak nie, to postaram znaleźć odpowiedzi. Kupując ten motocykl miałem też takie swoje małe postanowienie, można by powiedzieć nowomotocyklowe, bo to nie jest postanowienie noworoczne, że będę więcej jeździł. Wiecie, tutaj pierwszy przegląd mam mieć po 1000 km, więc no, trzeba te kilometry zrobić, trzeba je nabić i trzeba zrobić ten pierwszy przegląd, żeby można było bezstresowo już sobie odkręcać i jeździć. Dodatkowo będziecie mogli spodziewać się różnych filmów z jakiejś modyfikacji tego motocykla. Chyba jednym z pierwszych będzie założenie nowego wydechu do niego, ale nie będę na razie zdradzał, co to jest. Mam już to w domu, czekam. Powiem Wam, że ręce zacieram, bo już dzisiaj wieczorem chciałbym go założyć, ale chcę to wszystko nagrać, jakoś ładnie poskładać i też Wam pokazać różnicę pomiędzy tym wydechem a tym. Z tym, że chyba nie zrobię tego przed pierwszym 1000 km, więc takiego typowego odkręcania od 0 do max obrotów raczej nie będzie, ale i tak jakieś porównanie dźwięku Wam zrobię. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy film, o ten odbiór mojego motocykla z salonu. Jak Wam powiedziałem już na początku, to jest spełnienie mojego marzenia, które miałem przez większość dorosłego życia i mam nadzieję, że będę się nim cieszył tak samo bardzo albo jeszcze bardziej z każdym dniem, w którym będę jeździł. Długo na to czekałem, długo odkładałem, dużo pertraktowałem z bankami i udało się je spełnić. Tego też życzę Wam, żebyście spełniali swoje marzenia, bo z jednej strony pieniędzy do grobu się nie zabierze, a z drugiej strony życie jest krótkie i czasem trzeba spełniać te marzenia, które są w zasięgu naszej ręki. Jeżeli taki film Wam się podobał, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dajcie łapkę w górę pod filmem. Ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam szerokości na drodze, bezpieczeństwa w tym pięknym sezonie, bo mamy teraz czerwiec i pogoda w końcu robi się dobra do jazdy, chociaż powiem Wam, podczas jazdy trochę zmarzłem. Jeszcze raz szerokości na drodze. Na razie, cześć!